Ciąg dalszy testu z Kielc. Zadanie piętnaste. Wykres funkcji kwadratowej f przecina oś y w punkcie zero minus cztery. Punkt B dwa, zero jest jedynym wspólnym, jest jedynym punktem wspólnym tego wykresu z osią O x-ów, czyli jedynym miejscem zerowym jest dwójka. Wzór funkcji f możemy zapisać w postaci ogólnej, takiej jak podali. Mamy obliczyć a, b i c. Zatem jeżeli jedynym miejscem zerowym jest dwa, to znaczy, że posta-, funkcja ma postać następującą: x minus x zero do kwadratu, bo delta jest równa zero. Zatem jeśli wstawię moje miejsce zerowe, to mam x minus dwa. I teraz mam wykorzystać punkt A o współrzędnych zero minus cztery i to wstawię w miejsce x, a to w miejsce y. Czyli minus cztery równa się a. zero odjąć dwa to jest minus dwa, minus dwa do kwadratu to jest cztery, czyli mam cztery a równa się minus cztery. I jeśli to podzielę na cztery, to moje a jest równe minus jeden. Zatem moja funkcja ma postać minus jeden x minus dwa do kwadratu. No ale to nie jest postać ogólna, tylko postać kanoniczna. A teraz ja muszę z niej zrobić postać ogólną. Skorzystam ze wzoru skróconego mnożenia, podniosę to do kwadratu. Jeśli ktoś nie lubi wzorów skróconego mnożenia, no to oczywiście może pomnożyć przez siebie dwa nawiasy. Czyli mam y równa się minus jeden, x kwadrat minus cztery x plus cztery. Wymnożę to przez minus jeden, czyli minus x kwadrat, dodać cztery x minus cztery. No i teraz mam wzór, gdzie mam wypisać moje a, b i c. Czyli moje a jest minus jeden, moje b jest równe cztery, a moje c jest minus cztery. Za to zadanie było trzy punkty. Zadanie szesnaste. Ciąg A N jest określony wzorem. No, wzór jest dość skomplikowany, ale dosyć łatwy do liczenia. Co ja mam policzyć? Dokończ zdanie. Trzeci wyraz tego ciągu jest równy. No to w miejsce n wstawiam sobie trójkę.
Czyli będę miała minus jeden do potęgi drugiej razy sześć przez dziewięć. To mi się skróci przez trzy i będzie dwie trzecie, a minus jeden do drugiej jest na plusie, czyli wynik jest dwie trzecie, czyli poprawna odpowiedź w tym zadaniu to jest odpowiedź B. siedemnaste. Trzywyrazowy ciąg jest geometryczny. Przypominam, że jeśli trzywyrazowy ciąg A, B i C jest geometryczny, to B do kwadratu równa się A razy C. Zatem mam wyraz w środku cztery do kwadratu jest równy mnożeniu wyrazów skrajnych. Zatem będę miała szesnaście równa się dwa x plus dwadzieścia cztery, czyli szesnaście minus dwadzieścia cztery równa się dwa x, czyli będę miała osiem na minusie równa się dwa x i po podzieleniu na dwa moje x jest równe minus cztery, czyli odpowiedź poprawna jest D. osiemnaste. Dany jest ciąg arytmetyczny określony dla każdej liczby naturalnej. Różnica tego ciągu jest równa minus dwa, czyli r jest równe minus dwa. Suma drugiego i piątego wyrazu jest równa dwadzieścia sześć. Mamy znaleźć wyraz pierwszy. Przypominam, że wzór na enty wyraz w ciągu arytmetycznym, który jest w tablicach matematycznych, o, nie zmieszczę się, wygląda następująco. Zatem, jeśli wstawię wyraz drugi, to będzie pod n dwójkę, to będę miała plus r, a wyraz piąty to będzie się równało a jeden plus cztery r. Zatem jeśli wstawię te dwa wyznaczone do mojego równania, to będę miała dwa a jeden plus pięć r równa się dwadzieścia sześć. No i wiedząc, że moje r jest równe minus dwa, to będę miała dwa a jeden minus dziesięć równa się dwadzieścia sześć. Zatem dwa a jeden będzie się równało trzydzieści sześć, czyli a jeden jest równe osiemnaście, jeśli podzielę na dwa, czyli poprawna jest odpowiedź C. dziewiętnaste. Dokończ zdanie tak, aby było prawdziwe. Wybierz odpowiedź A, B lub C oraz uzasadnienie jedynkę, dwójkę lub trójkę. Trójkąt, w którym, czyli mam trójkąt, A, B, C, w którym A B jest sześć i pół, A C jest dwa i pół i B C jest sześć. I mam sprawdzić, czy on jest prostokątny. A zatem co robię? Dwa krótsze boki podnoszę do potęgi drugiej i liczymy sobie z kalkulatorem. Czyli będzie dwa i pół do kwadratu to jest sześć dwadzieścia pięć plus trzydzieści sześć to jest czterdzieści dwa dwadzieścia pięć. Trzeci bok do kwadratu, czyli sześć i pół do kwadratu, to jest dokładnie tyle samo. Zatem jeśli są równe, to on jest prostokątny. I teraz jego pole jest równe. Zatem wycieramy go i rysujemy go jako trójkąt prostokątny. Przypominam, że najdłuższa jest przeciwprostokątna. Dobra. I teraz, żeby policzyć pole, to wystarczy, że sobie policzę jedna druga razy wysokość razy bok, czyli będę miała wynik siedem i pół. Zatem poprawna odpowiedź jest jedynka. Czyli w zadaniu dziewiętnastym mam A jeden, dwudzieste. Dokończ zdanie i wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Dla każdego kąta ostrego wyrażenie jest równe. I mam wyrażenie, które wygląda następująco. Sinus do trzeciej minus sinus kwadrat alfa przez jeden minus sinus alfa równa się. Wyciągam sinus do kwadratu przed nawias. To będę miała sinus alfa odjąć jeden, a w mianowniku wyciągnę sobie minusa i będę miała również sinus alfa odjąć jeden. Nawiasy się powtarzają, mogę je skrócić i będę miała sinus kwadrat podzielony na minus jeden, no to będzie minus sinus kwadrat. Z jedynki trygonometrycznej, bo takiej odpowiedzi nie posiadam, mogę wstawić jeden odjąć kosinus kwadrat alfa. Jak opuszczę nawias, to będę miała minus jeden dodać kosinus kwadrat alfa, czyli odpowiedź C.
I następne. Figura F składa się z trójkąta prostokątnego oraz półkola, którego średnica jest przyprostokątną A C. Długość przeciwprostokątnej jest równa osiem, a miara kąta ostrego jest sześćdziesiąt. To tu jest kąt trzydzieści stopni. I nawet nie korzystając z funkcji trygonometrycznej wiem, że bok leżący w trójkącie prostokątnym naprzeciw trzydziestu stopni, a w zasadzie przyprostokątna, jest dwa razy krótsza od przeciwprostokątnej. Zatem albo pamiętam wzory ze szkoły podstawowej, albo korzystam sobie z Pitagorasa. Czyli cztery do kwadratu plus y do kwadratu równa się osiem do kwadratu, czyli mój y do kwadratu jest sześćdziesiąt cztery odjąć szesnaście, to jest czterdzieści osiem. czterdzieści osiem, y, już nie muszę pisać potęgi. Pierwiastek z czterdziestu ośmiu. czterdzieści osiem mogę sobie rozłożyć na czynniki pierwsze lub pamiętać, że to jest szesnaście razy trzy, czyli z szesnastu daje się wyciągnąć, będzie cztery pierwiastki z trzech. Ja mam policzyć obwód figury F. A figura składa się zarówno z trójkąta, jak i z połowy okręgu. To najpierw sobie policzę obwód połowy okręgu. Wzór to jest dwa pi r. Jeśli to jest połowa, to dzielone na dwa, czyli będę miała pi razy r. No a r jest połową y, czyli będę miała dwa pi pierwiastka z trzech. Jeśli wstawię mój y, czyli połowę. Natomiast oczywiście obwód figury F składa się nie tylko z tego okręgu połóweczki, ale z czwóreczki i z ósemki. Czyli będę miała dwa pi pierwiastka z trzech plus dwanaście. I mam zadanie kolejne za trzy punkty zrobione. To było zadanie dwudzieste pierwsze. I następne, dwudzieste drugie. Niech L i K to są dwie proste. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń i wpisz prawdę lub fałsz. Proste te są równoległe dla m równego jeden. No to sprawdźmy. Prosta L. Jeśli pod m wstawię jedynkę, to cztery m minus jeden ze wstawioną jedynką jest cztery odjąć jeden, czyli trzy, czyli mam trzy x plus cztery, a prosta K jest y równa się trzy x minus cztery. One są do siebie równoległe ze względu na to, że mają ten sam współczynnik kierunkowy przed x. Obie mają trójkę w tym miejscu, czyli to jest prawda. Proste T przecinają się w punkcie jeden, minus jeden dla m równego minus jeden, minus dwa. No to teraz wstawiam z powrotem inną liczbę. Czyli dla y, prosta L, dla cztery m minus jeden, jeśli wstawię minus dwa, to cztery razy minus dwa odjąć jeden, to jest minus osiem, odjąć jeden, to jest minus dziewięć x plus cztery, a prosta K jest y równa się trzy x minus cztery. I one mają się przecinać w punkcie tym, to ja sobie ten punkt wstawię do obydwu w miejsce x i w miejsce y. Najpierw prosta L. Minus jeden to się równa minus dziewięć razy jeden plus cztery, czyli minus jeden równa się minus dziewięć plus cztery, ale minus dziewięć plus cztery to jest minus pięć i już się nie zgadza. Czyli drugie zdanie jest fałszywe. Dwudzieste trzecie. Punkt S jest środkiem okręgu w kartezjańskim układzie współrzędnych, a punkt A leży na tym okręgu. Przypominam, że wzór na równanie okręgu jest x minus a do kwadratu plus y minus b do kwadratu równa się r kwadrat. Jeśli S jest środkiem, to mój okrąg będzie x plus dwa do kwadratu dodać x plus pięć do kwadratu równa się r kwadrat, którego jeszcze nie znam. Ale ponieważ punkt A do tego okręgu należy, to w miejsce x wstawię sobie jedynkę, w miejsce y minus jedynkę. Zatem trzy do kwadratu daje dziewięć, dodać cztery do kwadratu daje szesnaście, równa się r kwadrat. Zatem moje r kwadrat jest równe dwadzieścia pięć. Zatem nie może być piątka po tej stronie, zatem jest fałsz.
Czy punkt B należy do okręgu? No wystarczyłoby go wstawić do tego. Oczywiście już wiem, że po tej stronie jest dokładnie dwadzieścia pięć, czyli B wstawiam i będę miała minus sześć dodać dwa do kwadratu, dodać e, minus dwa dodać pięć do kwadratu i najpierw sobie to policzę, e, czyli będę miała minus cztery do kwadratu szesnaście, dodać trzy do kwadratu dziewięć, dodaję dwadzieścia pięć, czyli się zgadza. Czyli punkt B faktycznie należy do mojego okręgu.